Jeśli dziś nie używasz A I w biznesie i marketingu, to będziesz jak fotograf, który korzysta z kliszy w momencie, kiedy wszyscy inni fotografowie korzystają z technologii cyfrowej. Chcę ten odcinek potraktować jako na razie wstęp do iście fascynującego i zajebiście ciekawego e, tematu, jakim jest właśnie wykorzystanie A I w marketingu. Wyobraź sobie, że w czasie rzeczywistym i dosłownie w ułamkach sekund możesz na przykład porozmawiać z symulacją swojego idola z dzieciństwa, stworzyć dowolny obrazek, wygenerować listę sensownie brzmiących argumentów dla swojego dziecka na temat tego, dlaczego warto uczęszczać do szkoły, a w trakcie zwiedzania Wiednia odpalić chat G P T, skierować kamerę na obiektyw z obrazem Napoleona i poprosić go o przedstawienie historii tego obrazu. I tak, to jest akurat mój autentyczny case, tak zrobiliśmy zresztą. E, albo podsumować godzinne spotkanie w kilka sekund w formie jednego akapitu i listy pięciu punktów do wdrożenia. A to dopiero powierzchowne możliwości całej technologii. Biorąc pod uwagę samo to, do ilu ja dzisiaj rzeczy wykorzystuję A I, jak A I usprawnia różne procesy działania, ułatwia tworzenie różnego rodzaju materiałów, ale nawet nie tyle ułatwia, co sprawia, że te materiały stają się dużo, dużo lepsze. Dzisiaj A I jest innowacją, a jutro będzie standardem rynkowym.